Cześć, siemanko, ja jestem Koper, a to już jest drugi odcinek z gry Stranded dwa. Czy jak zwał, tak zwał. Nie, nie, nie chcę tej kłody, no pani, no co pan. Chociaż kłoda się może przydać. No. Zbudujmy najpierw to. No nie, no jesteśmy out of material. Skończymy w tym odcinku budowę tych wszystkich trzech placów budowy, a potem zajmiemy się mm, zaspokojeniem naszych potrzeb żywnościowych. Dobra, ale ja mam dostatecznie dużo. Nienawidzę tego tempa i chodzenia. Jest masakrycznie wolne. O, musiałem przyciszyć telewizornik, żeby wam nie zakłócało. Eee, dobra, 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 dobra. Potrzebujemy kamienia gdzieś. Tu potrzebujemy czterdzieści kamcoraż i dziewięć kłód. To będzie trochę ciężkie do, do zorganizowania. Hmm. Mamy jeszcze dwa, no powiedzmy na jedną kłodę i trochę patyków. Hmm. Zacznijmy od ścinania drzew i zbierania patyków. Zbierz te patyki, ki, ki, liany też, korę też, nie potrzebujemy na razie jej. Strasznie tak dubstepowo to jest. Takie wydobywanie, ale trudno. Kto kto lubi. Ile mamy w ogóle tych patyków? szesnaście. No akurat. Z patykami będzie chyba już spokój. Teraz będzie tylko potrzeba kamieni, a potem będę nanosił nasze cholerne kłody. Dobra, nie mam materiału. No spoko. To idziemy zdobyć kamień. Tutaj mamy do, dość... Jedno, ja właśnie już miałem powiedzieć dość dużo ich, no ale jednak się przeliczyłem. Kamyki są bardzo dobrym, yy, dobrymi nabojami do procy, którą bardzo łatwo zrobić za pomocą liany i patyka. Zjedzmy coś, bo zaczyna nam tutaj gościu już głodować.
It's too heavy.
It's too heavy. Ajej. Mamy jeszcze ich trzydzieści mieć, a mamy ich sześć tylko, niestety. Strasznie wolno to idzie. Ale co poradzić, takie, takie uroki Stranded dwa. Bo ja będę mówił Strandeda.
A bierzesz te kamienie. Oj, widzicie? W ten sposób <clears throat> nam surowce znikają z wyspy. Nie potrzebujemy kamyków. Łupusie wszystkie. Potrzebujemy kamieni, nie kamyków. Kamyków to możemy zawsze nazbierać wszędzie, tak naprawdę z każdego zakątka lub z kamienia zwykłego, takiego całego. Możemy właśnie zawsze kamień przerobić na kamyki. Mm, przy okazji weźmy ten kamień. Chociaż taki, jest taki plus, że...
I can't carry all this.
Mm, dobra. Chociaż jest taki plus, że... Mm, i, a, że ten, że można nosić więcej... Boże, że można nosić, mm, przenosić więcej, Boże, niż, niż tak naprawdę pozwala nam to, bo możemy zawsze je odłożyć na bok. Typu właśnie jak ja zrobiłem z kamykami. Tylko jest motyw taki, że małpki są strasznie złodziejskie. I wszelki, mm, przez każdy surowiec, który zostanie na ziemi i przejdą przez niego, po prostu zniknie, bo go ukradną. I no już nie idzie go wtedy odzyskać, więc y, zostawienie tam jakichś takich drogocenniejszych rzeczy na ziemi jest y, bezcelowe. Ze względu na to, że właśnie nam cholerne małpki ukradną. Dlatego właśnie zajmuję się budową najpierw y, schowka zwykłego, co pozwoli nam wrzucenie, wrzucenie tam rzeczy, które są na chwilę obecną nam niepotrzebne, ale no, musimy je nosić ze względu na to, że małpy mogą nam ukraść. Więc to jest taka właśnie zależność. Wyrzućmy te kamienie, bo one są trochę tam ważą. O, zniknął nam kolejny, kolejny głaz. Każdy głaz ma im większy, tym wiadomo, że więcej można z niego wydobyć, ale i tak jest ograniczona ilość surowca z niego. Mimo ta gra już ma swoje lata i co po grafice widać, to i tak daje przyjemność dość sporą, więc zachęcam was do spróbowania samemu tej, tej gierki, która jest totalnie darmowa i na stronie producenta, i na wszelkich innych możliwych, typu, nie wiem, dobre programy, czy tam instalki.
This is much too heavy.
Oj, oj, oj. No i można samemu się bawić i nawet wiki jest specjalna stworzona do tego. Dobra. Stawmy wszystko, co nam tutaj będzie zbędne, typu kamienie, bo kamienie nam są zbędne. I możemy w tym momencie, kurde, no jedną, jedną kłodę nieść, no nie fajnie. Ale, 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 no, trudno. Takie życie. Chyba nam nie, nie dam rady chyba zrobić dwóch na raz tych. Nie chcę korę, chcę, chcę, żeby to się zawaliło, to cholerne drzewo już. Zawsze możemy też przy okazji, jak już nie, nie potrzebujemy danego materiału, włożyć go do czego innego, typu właśnie tutaj mamy, potrzebujemy tylko patyków i liści, więc zawsze, właśnie liście to są tutaj, spora ilość. O, trzydzieści osiem, to akurat na całą budowlę Jeśli chodzi o liście, dołożymy tylko te patyki, których nie mamy już w ogóle. Będziemy mieć schowek na drewno, czyli patyki, kora i kłody. Yy, z tego co mi się pamięta. Bo resztę, resztę właśnie trzeba chować do zwykłego schowka. O, maszuję, maszuję tego przyciska. No już się robi noc, niestety.
I can't carry anything more.
Kłoda. Weźmy kłodę, wrzućmy tutaj. A co, co tutaj potrzeba? Schowek na drewno. A na kamienie? No, tu jeszcze potrzeba trochę, trzeba, trzeba trochę liści. To akurat dorzućmy resztę, którą mamy. Liście bardzo łatwo się zdobywa, z każdego krzaka lecą, więc to nie jest problem. Z tych mniejszych paproci lecą same liście, z tych większych lecą liście i patyki, właśnie jak tutaj. To lecą liście i patyki, tylko coś nie możemy tego z... O, chyba teraz. No dobra, liście i patyki będą z tego lecieć. Hmm, coś, coś jest nie tak jest. O, coś tak wolno strasznie z tego leci. A z tego? No, tu już, tu już trochę lepiej. No ale jak wiadomo, że jak wszystko wyczyścimy na, na, na wyspie, to ona będzie totalnie łysa. A tego po części nie chcemy. Skończmy schowek na drewno. Weźmy jeszcze jedną kłodę. A jeszcze jedna jest, tak bardzo dobrze. Im więcej kłód z jednego drzewa, tym lepiej, bo mniej roboty. Nie chcę tu, tu chcę tą kłodę. Zaraz będziemy szli spać, ponieważ już się ściemnia maksymalnie. Cienie, jak widzicie, nie są zbytnio idealne. Dobra, kładźmy się spać, chociaż może najpierw się napijmy. Bo każdy podskok, jak widzicie, zwiększa nam pragnienie, więc to też tak z tymi skokami nie uważajcie. Bo ja raz tak już sobie za bardzo przeskakiwałem i... I niestety, no, nic się nie poradzi. Na dolnym, naj, naj, najmniejszy, naj, naj, ten na samym dole pasek u nas w górnym lewym rogu, ten co się zaraz już tak miga, to jest właśnie e, poziom, znaczy to jest chęć spania. Więc musimy mu tutaj zaraz e, kłaść się spać, więc to i tak czy siak tutaj, że nie da się po nocy nic szczególnego robić, niestety. Co czasami byłoby przydatne nawet, mimo, mimo, mimo ciemności, to i tak daje radę coś się wykombinować, ale niestety, no, nie da się. Napijmy się do, do maksymalnego poziomu, ale bardziej jego braku. Mięso nie, zostawmy sobie mięso, zjedzmy najpierw ciasteczka. To chyba już w tym dniu nam mi braknie. No już niestety ostatnie ciasteczko. Więc już na następny dzień będziemy musieli jeść coś innego. E, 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 co ja tu mam w ogóle przy sobie? Hmm, mm, dobra, nic na razie ciekawego. Tak naprawdę. Polujmy na krzaki, że tak powiem. Farmy, farmimy krzaczka. Bo musimy zdobyć patyczki i liście. No, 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 widzicie, dość szybko znikają.
Liście, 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 liście. Yy, gra nie jest oficjalnie, znaczy ogólnie nie jest po polsku na wejściu, więc musicie sobie ściągnąć spolszczenie, które dam, no... Spolszczenie i grę dam pod każdym odcinkiem, żeby zresztą znalazł odcinek, powiedzmy, nie wiem, czwarty, żeby nie musiał jakoś szczególnie szukać. Bo po co ma sobie ktoś robić robotę, jak ja mogę to w każdej chwili udostępnić, ponieważ mam to. Yy, mam wszelkie linki, więc to nie będzie problemu. Dobra, weźmy, zetnijmy to drzewo. Ręką mi się wydaje, że szybciej idzie. Nie, nie ze względu na machanie, to szczególnie jakoś szybciej to zbiera. Co jest śmieszne, łapką można ściąć drzewo. No ale to nie jest, wiadomo, świat realny, tylko gra. Taka mechanika, a nie inna, jaką twórcy wymyślili, jest używana. No to. I nie wiem, czy widzicie, zawsze jak coś jest zdobywane, zawsze widać taki mało, właśnie tu wleciał taki listek z tego. O, liana. To zawsze przynajmniej widać też, mimo że się nie patrzy na te napisy, to zawsze widać coś, coś z tego wypada. To jest przydatne. Yy, niekoniecznie zawsze, ale czasami się przydaje. Dobra, widzicie, to w ten sposób gotowy jest schowek na drewno. Dlatego dałem taki dość duży odstęp od nich, bo on jest na, on jest prostokątem, więc wychodzi tak jakby poza ten, yy, poza to miejsce budow-, budowy. Bo bud-, miejsce budowy zawsze jest takie samo, a budynki, które budujemy, nie zawsze w-, są w miejscu tylko... O, serio, jeden patyk, jeden, jeden, kurwa, really. No, patyki trzy sztuki. Dobra, i w ten sposób... O Jezus Maria, konsola. W ten sposób możemy sobie pozbierać wszystko, wciepać to tutaj. Mamy zaznaczone na po-, podświetlone tylko to, co możemy włożyć do jednego schowka. Czyli tutaj kamienie, tutaj widzicie właśnie korę, patyki. Przy okazji skorzystamy z ogniska, mm, upieczemy mięso, już na dzień, dzień następny. Myślę, że cztery sztuki na razie nam starczą. Ups. Ym, sześć kłód nam potrzeba. Ile mamy miejsca? Na jedną niestety. No to je-, jedźmy dalej to drzewo do końca. Myślę, że albo może mi się uda, może nie, nie jestem pewny, żeby w następnym odcinku wam pokazać, jak ułatwić sobie przenoszenie, mm, kurwa, przenoszenie mm, większej ilości przedmiotów. Jest taki, mm, jakby powiedzmy, nie że bug, tylko zaprojektowany specjalnie taki coś, taki, taka furtka, że można sobie, mówiąc wprost, nałapać motylków i te motylki, każdy jeden motylek odejmuje nam z naszego nowego ekwipunku pięćset gramów. Czyli powiedzmy te dwa motylki mamy kilo mniej, czyli te dwadzieścia motylków i możemy sobie kłodę więcej no, nieść, nieść. Więc to jest dość przydatne właśnie przy takich budowach jak teraz, że musimy kilka, na przykład kilka kłód, gdzie było wymagane dziesięć, na przykład chcielibyśmy chociaż ze dwie na raz przenieść, to właśnie e, kochane nasze motylki nam dużo pomogą.
Ale to zaraz będziemy potrzebowali właśnie bawełnę. Jak tylko skończę tamten spichlerz, to właśnie pójdziemy na... Czy spichlerz, no schowek, to pójdziemy właśnie na eksplorację wyspy i pokażę wam, gdzie wszystko jest. Typu łowisko.
I can't carry more.
Yy, nie możesz więcej nosić? No dobra, to muszę się pozbyć tego wszystkiego. Muszę patyki tu wrzucić. Niestety, no, liści się nie da. Mogę nieść jedną kłodę, no super. Mam nadzieję, że tu będą trzy z tego drzewa, nie mniej. Ani, ani jedna, bo będzie irytująco. Bo tutaj akurat potrzebujemy, z tego co pamiętam, trzech. Tak, trzech. Teraz dwie jeszcze. Mam nadzieję, że tu będą jeszcze dwie. A, kurde, i nadzieja poszła w pizdu. Dobra, weźmy te kamienie, co tu są przy okazji. Tu będzie, o, dziewięćdziesiąt sześć kamyków. To mamy już tyle pocisków, że, że szok. Także pokażę wam właśnie, gdzie się znajduje żelazo. Mm, co tam jeszcze jest do ciekawego. No lwy to chyba mówiłem w pierwszym odcinku. Jeżeli nie jestem, nie jestem pewny, ale chyba mówiłem. A jak już nie mu-, jeżeli nie mówiłem, to za tą górką znajdują się lwy, które bardzo łatwo zabić, yy, zabić tym, yy, zabić yy, włóczniami, które tam później to jest właśnie pokażę wam, jak, jak się je konstruuje i potem pokażę wam je, je w praktyce, jak y, działają na nasze kochane lwy, które no, nie są zmartwieniem, praktycznie w ogóle nawet przez całą grę można je ominąć i olać, ale mm, dają nam chyba cztery sztuki dużego mięsa, co są, co jest dość sporą, mm, sporą dawką żarcia na jakieś dwa dni, więc to też y, sporo jest. Więc warto ich y, pomordować troszeczkę. Tum, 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 turu, tum, tum. Właśnie przez zdobywanie kłód z drzew to tak naprawdę się ma tyle już surowców potem typu patyki, że no już na, na następną budowę nam starcza, więc to jest akurat plus takiego czegoś.
I'm already carrying too much.
Zjedzmy sobie trochę jagódek.
It's not working.
One dają nam, widzicie właśnie, i wodę, i żarcie, że tak powiem, i zmniejszają nam głód i pragnienie. A co za tym idzie, są no wydajniejsze niż jakiekolwiek inne żarcie typu, znaczy no w sensie chodzi no, mi o to, że o Boże, dzisiaj jakiś jestem dziwny się gadanie. Typowo nie umiem się wysłowić. Dają nam no więcej możliwości, jeśli chodzi o przetrwanie. Co to dało? Gorzki korzeń. Hmm, nie kojarzę tego.
It's too much to carry.
Ale coś na bank się z tym robi. Mm, nie wiem, czy wiecie, ale w tej grze nawet jest coś takiego jak marihuana. Da się... O, schowek w końcu. Da się stworzyć marihuanę. Wrzućmy sobie to... Szlam. Oraz gwiazdę. Patryk się nazywa. Może nie. Bandaż sobie zostawimy na wszelki Na wszelki wypadek, ale lecznicze sprawy, trujący grzyb, kolejne lecznicze sprawy, liście, gorzki korzeń i co jeszcze można by tu zostawić? Mięsko i tak dalej sobie zostawimy. Mm. I teraz w tym momencie hmm, sprawdźmy, bo chyba z tego co wiem, co da się... O, szlam. O, właśnie otwierać tę muszę. O, perłę. Mamy perłę. Z perł nie wiem, co dokładnie się da zrobić, szczerze mówiąc, ale mi się wydaje, że przydadzą się w, na następnych jakby wyspach. Ponieważ gra składa się z... kampania, czy przygoda, jak, jak zwał, tak zwał, składa się chyba z... nie jestem pewny, ale chyba z czterech wysp. O nie, deszcz. Ja nie nienawidzę deszczu w tej grze. Jeszcze mi gasi, zgasi ognisko. No niestety. Ale, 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 idziemy się napić. Zjemy sobie coś. Mamy upieczone mięso akurat, więc nie jest źle. Na razie nie jest tak tragicznie, jeśli chodzi o potrzebę ognia. Napijemy się do końca. Weźmiemy sobie mięsko, zjemy. Dwie sztuki zjemy, na razie wystarczy. I teraz idziemy po naszą kochaną bawełnę wełnę. No tak jest nazwana wełna bawełna albo bawełna wełna. Nie, nie chodzi tutaj o murzynów. Yy, rasistowski żart. Dobra, mniejsza. <laughs> Tylko, kurde, jak on tak wolno chodzi, musi. Nie mógłby szybciej, nie wiem, sprint jakiś nie... Dobra, no, nie zaprojektowali sprintu, trudno. Tutaj mamy drzewo chyba kakaowca, czy coś takiego. Wiem, że daje jakieś tam owoce. O, chyba mamy jeden z owoców. Da się normalnie zebrać, nie warto tego drzewa, drzewa ścinać. O, owoc kakaowy, dobrze pamiętałem. I właśnie jest to dość wydajne, jeśli chodzi o... No, no chyba nawet można to sadzić. Eee...
That doesn't work.
Nie możesz tego użyć, no ale można zjeść zawsze.
Don't waste your
No więc nawet jak już nie da się tego sadzić, ale da się zawsze zjeść. Eee, za tą górką są dwa żółwie i jest taka skrzynka. Nie da się jej otworzyć, nie da się zniszczyć. Będziemy potrzebowali do niej wytrychu. A żeby wytrych zdobyć, musimy zbudować e, tą oto chatę. Jak widzicie, ona potrzebuje strasznie dużo surowca, najgorszego do zdobycia, czyli kurde kłód. Więc jest to naprawdę trochę e, czasochłonne, ale właśnie żeby ułatwić nam budowę tej oto chatki, żeby przejść dalej z, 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 z grą, musimy... O, tak, odkryto bawełnę. Musimy właśnie pozbierać sobie tej bawełny dość sporo. Najlepiej wszystko, bo tak naprawdę potem już tego nie zbiera, bo już nie ma więcej, a tyle ile i tak nam dadzą te krzaczki, to już tak jest dość sporo. Nie no, młotkiem tego nie zbieraj, rękami. Jak prawdziwy czarnuch na kolanach. O, widzicie, jeszcze mimo, mimo to przy okazji jeszcze, kurde, zbierzesz to, no. Po rozwaleniu krzaczka zostaje nam jeszcze kupka bawełny. Nie chcę liścia, chcę wełny, bawełnę.
No, swojego czasu grałem... Kurde no, S M S-ie, przepraszam was bardzo. Ważne chyba S M S-y. Co ten czas będzie się zbierać, a ja sobie odczytam S M S-a. Kurde, no nie dzwoń rzecz, no. Co za głupi telefon. Mamy zepsutą gałkę w telefonie i jest, kurde, świrowanko. Yy. No i jesteśmy już. Przepraszam was za chwilę zwłoki, ale musiałem no niestety odpisać. Więc bierzmy do końca tą bawełnę. Tam widzicie unoszący się taki dym w lewej stronie. I tutaj też jest taki dymek. To są takie wybuchujące roślinki. Nie, nie radzę w nie wchodzić, bo dość mocno krzywdzą naszego bohatera. A potem leczyć go ciężko i nieprzyjemnie, że tak powiem, bo trzeba zbierać bandaże i inne pierdoły. Ale z ślimaczki to można zbierać szlam z nich, ze szlamu, tam potem coś można chyba zrobić, już nie pamiętam. Zabij ślimaczka. Największy wró-, największy wyzwanie na tej wyspie. Ślimaczek, owszem. Tam jak widzicie, tam są lwy, ale tutaj koło tych bambusów, nie pamiętam co się robiło z bambusów, naprawdę. Koło tych bambusów są takie bąbelki z na wodzie. Podochodzimy się tam i tam w dzienniku nam pisze, że odkryliśmy łowisko i tak dalej, i tam możemy łowić. Tylko, tylko, tylko muszę sobie przypomnieć, jak się robiło wędkę, cholera no. A nie pamiętam, ale mniejsza. Na razie nam jest, na tym etapie gry nie jest nam wędka, wędka potrzebna, ale naprawdę można y, sporo tam żarcia wyłowić, że tak powiem. I naprawdę... Y... <coughs> O cholera, jeszcze trochę chory jestem, przepraszam za to. Y, wyłowić żarcie, no i mieć dość spory zapas na dalsze, dalsze dni. Sprawdźmy, czy może się nie zrespił jakiś, jakiś owoc, ale nie. Szkoda. Ale grzybki, owszem. Zrespiły się. To dobrze dla nas. Yy, dlatego ja, ja nie, nie wiem, nie jestem pewny, ale zawsze nie, raz zniszczyłem te wielkie drzewo właśnie i wokół, do, wokół którego rosną grzyby i niestety ono przestały się pojawiać. Więc chyba nasze kochane grzybki wymagają nam od nas, yy, od nas, od nas, żeby było nie tu, żeby było drzewko lub cokolwiek w tym stylu. Yy, dobra, zróbmy z bawełny linę. Nie wszystko jest przetłumaczone w tym tłumaczeniu, ale to tam taka akurat taki właśnie making cord, no to jest nieistotna sprawa. Nie wiem, nie pamiętam ile tam potrzeba na sieci, ale chyba dziesięć sztuk.
Skończy się ten dzień i skończę odcinek i myślę, że jeszcze w tym odcinku zdążymy połapać trochę tych motylków. Ale, ale teraz potrzebujemy patyka jednego. Chyba jednego, zaraz się okaże. Bierzemy sobie połącz i jest sieć.
Brilliant.
No, nam mówi brilliant, kurde, i możemy teraz sobie e, sieć pod klawisz dwa. Dałem, ja tam zawsze zanumeruję, bez łatwiej. Szybciej można nawigować, potem inne, że kółkiem to jeszcze cyferkami. Jak widzicie, właśnie latają tu motylki. Tą papugę też można złapać i ona też właśnie nas doprowadzi do dalszej części wyspy. Znaczy innej wyspy bardziej.
Works.
I jak właśnie widzicie, złapaliśmy motyla i on nam odejmuje pięćset gramów. Pomogą mi przenieść więcej. No, jak już się go złapie, to już wiadomo, o co chodzi, ale nie wszyscy o tym wiedzą.
Great!
Ja złapałem motyla przez... Tak po prostu znudziło, nudziło mi się i mówię, a zrobiłem sieć, bo odkryłem sieć.
Yeah, this'll work.
Mówię, do czegoś to musi się przydać. Znalazłem motylki, mówię, a spróbuję go złapać.
Yeah, this'll work.
Sprawdziłem, co daje motylek i się właśnie przekonałem, że zda-, dają, pozwalają nam jeść więcej, co jest przydatne w tej grze bardzo.
Great!
No, chodź tu, chodź tu.
Works.
Dobra, zjem coś, bo mi zaraz tutaj zacznie kwiczeć, że, że go brzuszek boli. E, winogron nie radzę jeść do końca. W sensie wszystkich. Ze względu na to, że można je potem, kurwa, użyć. Jak widzicie, owoc kakaowca daje dość sporo, więcej niż mięso. Yy, możemy potem ich użyć jako do plantacji winogrona i wtedy właśnie sobie zwiększamy dość sporo. Kurde, chodź no tu. Yy, I tego tutaj właśnie gniazdka kiwi też nie polecam niszczyć, ponieważ właśnie dzięki niemu pojawiają się co jakiś czas kiwi.
Yeah, this'll work. Brilliant.
Można je potem zabić i mamy z nich mięsko oraz piórka. Piórka, jak idzie się domyślać, są potrzebne do strzał, bełtów i tym podobnych spraw.
Oh, it's not working.
Użyjmy tego. A, szlam. Szlam. Tam jest jeszcze jakaś ważka. A, i jeżeli ważkę też złapiemy, to mamy mm, tak jakby owady, które też się da jeść i dość są nawet wydajne jako tako. Już się ściemnia, ale jeszcze mamy dość sporo, sporo dozą wytrzymałości. O, mięso upieczone razy cztery. To akurat ze skrzynki z naszego statku, z samego początku gry tak jakby. O, damy radę. Aj, aj, nie, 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 sieć, sieć, chciałem. Sieć, sieć, sieć.
Yeah, this'll work.
O, złapałeś ważkę i zabiłeś ją. Co daje nam trzy sztuki aż yy, smaczne części owadów. Może być użyte jako przynęta i właśnie do tego, właśnie, jak się robiło... A nie, to chyba z liany. Już nie pamiętam. To przejdźmy się jeszcze po wyspie. Tutaj gdzieś mniej więcej tak blisko. W następnym odcinku zajmiemy się mm, polowaniem na małpki. I bardziej wymordowaniem ich, bo one są irytujące są i zabierają niektóre surowce, jeżeli leżą na ziemi. Mm.
Chodź tu. Dobra. Jesteśmy w stanie tą kłodę wziąć przy okazji? Jesteśmy. W ogóle ile złapaliśmy tych yy, motyli? dziesięć motyli to daje nam pięć kilo więcej możliwości noszenia, co jest dużym plusem. Wrzuć to tu. Po zorganizujemy sobie to. No i pójdziemy spać. Kości, szczerze mówiąc, nie wiem do czego są. Jakoś nie zwróci, nie, nie przykładałem do nich jakiejś większej wagi. Więc niezbyt pamiętam, czy one coś były, do czegoś były, czy nie. Eee, sieć warto nosić przy sobie. Ze względu na to, że możemy po drodze gdzieś znaleźć jakiegoś motylka i go przyłapać. No ale dobra, idźmy spać. Zaraz tu będzie, o, do nas, kurde. Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku. Bo już czasu mi już brakuje na ten odcinek, więc dziękuję wam bardzo za, za oglądanie do... O, pieczary! Jednak bez drzewa też rosną. Jo, jest, jak dobrze, pieczara i duża jeszcze, Jezus, pieczarki. Dobra, tym miłym akcentem zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do lajkowania, szerowania, a najważniejsze do komentowania, no i przy okazji subskrybowania, jeżeli tego już nie, jeszcze tego nie robicie. Na razie, cześć i czołem.